Cześć, tu Magda. Dzisiaj przychodzę do Was z reading vlogiem. W końcu e, mam już wolne, więc mogę spokojnie nagrywać i czytać. Jak obserwujecie mnie na Instagramie, to pewnie już wiecie, że udało mi się obronić. Skończyłam studia, dopiero licencjat, bo widziałam, że niektórzy myśleli, że już magisterkę. Jeszcze nie, niestety, jeszcze muszę się chwilę pomęczyć. Ale tak, przychodzę szybko się z Wami przywitać. Jak widzicie, jest nowe tło, ponieważ jestem aktualnie na obozie w Karpaczu. Będę tu przez najbliższe dziesięć dni, więc będziemy musieli przeżyć e, brzydkie tło bez biblioteczki. Mam nadzieję, że Wam to szczególnie nie przeszkadza. Ale tak, dobra, już nie będę tutaj przedłużać, przekażę, przekażę, pokażę Wam teraz, co czytam. Więc tak, <laughs> ostatni trop, jak widzicie, ja em, żyję z tą książką już teraz, bo czytam ją chyba już miesiąc. I dalej mi się bardzo podoba i jestem zaangażowana w historię, ale ym, przez naukę do obrony po prostu odłożyłam całkowicie wszystkie książki, które czytałam, ale do niej na pewno wrócę i chcę ją skończyć na tym obozie, mam nadzieję, że to zrobię. E, dalej też e, zaczęłam czytać, jak się uczyłam, tylko tak podczytywałam bardziej, Pasztety do boju, ale o niej Wam powiem coś więcej, jak przeczytam więcej, bo jestem dopiero na trzydziestej szóstej stronie. I słuchajcie, wczoraj zaczęłam wieczorem e, Nieposkromioną. Na Goodreadsie ta książka ma ponad cztery gwiazdki. E, też słyszałam o niej naprawdę świetne opinie. Kilka opinii. Nie jakoś dużo, ale kilka widziałam pozytywnych. Ale no nie wiem, nie jestem przekonana na ten moment. Już mam kilka fragmentów zaznaczonych. E, jestem dopiero na stronie czterdziestej. Główna bohaterka, w sensie główna bohaterka, autorka, która pisze o swoim życiu, e, mnie irytuje, denerwuje mnie jej postępowanie. Rozumiem, że ona ma tu opisywać problemy, które miała w życiu, e, problemy w głowie, problemy po prostu z osobami z otoczenia jej. Co mi się wydaje, to ta książka ma mówić o klatkach, w których zamknięte są kobiety, ale mam nadzieję, że to nie będzie zwalanie dosłownie wszystkiego na społeczeństwo i na mężczyzn, więc mam nadzieję, że ta książka nie będzie wszystkiego po prostu zwalać, wiecie, na, na innych i na problemy. No, nie wiem, na razie nie podoba mi się. Zobaczymy, jak będzie dalej. Więc tak, e, później pokażę Wam też jeszcze, jakie książki e, wzięłam tutaj <laughs> ze sobą, bo oczywiście wzięłam ich bardzo dużo, więc później zrobię e, Wam mały T B R na obóz. I to na razie tyle, odezwę się później.
Cześć, jest niedziela, a ja przychodzę do Was z małym update'em czytelniczym. Mam nadzieję, że to słońce jakoś bardzo nie psuje e, światła. <laughs> Mam nadzieję, że mnie po prostu widzicie. Ale tak, e, udało mi się trochę przeczytać. Niestety Nic dobrego. Zacznijmy od Nieposkromionej, tak. Um, jestem na stronie siedemdziesiątej siódmej. Au. I powiem Wam, że nie wiem, czy skończę tę książkę, bo strasznie opornie mi idzie. Bardzo wolno mi się ją czyta, bo po prostu mi się nie podoba. Uważam, że jest bardzo taka pretensjonalna, przesadzona i przegadana. Mamy tutaj po prostu historię um, autorki. Autorka opowiada nam swoją historię, swoją drogę, jaką przeszła do tego punktu w życiu, w którym aktualnie jest, z którego jest zadowolona. Wcześniej życie tak nie wyglądało, żyła ona w klatkach, jak to nazywa. Um, była ograniczona przez samą siebie, przez społeczeństwo, przez ludzi dookoła. Mam wrażenie, że zwala ona za wiele rzeczy na wszystko, co jest dookoła niej, na społeczeństwo. Um, I wybory, które ona podejmuje, są w pełni zależne od niej, a ona zachowuje się, jakby to nie było zależne od niej. Na razie powiem tyle, że, że po prostu mi się nie podoba. Dam jej jeszcze szansę, dojdę do tej, nie wiem, sto pięćdziesiątej strony i zobaczymy, ale... I wtedy Wam też więcej troszkę o niej powiem, bo na ten moment jeszcze nie chcę nic mówić, ale no na razie nie jest za dobrze. Jeśli chodzi o pasztety do boju, to tutaj jestem na stronie sto drugiej. I teraz tak, ogólnie sam pomysł na fabułę mi się bardzo podoba, bo mamy tutaj trzy dziewczyny, które w szkole zostały okrzyknięte największymi pasztetami, czyli e, najbrzydszymi dziewczynami. Jest to konkurs organizowany co roku, wymyślony przez pewnego ucznia kiedyś, oczywiście chłopaka. I dziewczyny na początku oczywiście troszkę się załamują, szczególnie dwie koleżanki naszej głównej bohaterki. Ta nasza główna bohaterka już w tym konkursie została wyróżniona chyba drugi raz, więc dla niej nie jest to aż taki szok i aż tak tego nie przeżywa, ale te dwie dziewczyny, które pierwszy raz się pojawiły na podium, jednak no jest to dla nich ciężkie. I postanawiają one z różnych powodów, nie tylko z tego powodu, wybrać się na rowerach do Paryża. To znaczy, że główna bohaterka ma szesnaście lat, piętnaście i pół roku, jej koleżanka ma szesnaście, a inna ma dwanaście i pół bodajże i one planują wybrać się w sześciodniową wycieczkę rowerową same do Paryża. Na razie nie mam jakichś większych przemyśleń, bo akcja dopiero się rozwija. Jedynie to, co mi się tutaj nie podoba bardzo i co jest odczuwalne praktycznie na każdej stronie, to zachowanie głównej bohaterki. Dziewczyna ma szesnaście lat prawie, a zachowuje się, jakby miała dwanaście. Jest bardzo niedojrzała, mówi w taki strasznie dziecinny sposób. W ogóle strasznie to jest dziwne. I jest bardzo dziwna po prostu. I nie polubiłam się z nią na pewno. Um, czy coś się zmieni, nie wiem. Jestem zaciekawiona, jestem wciągnięta i chcę zobaczyć, jak to tam się dalej potoczy, co tu się wydarzy, więc na pewno jest lepiej czy, niż w Nieposkromionej, ale do obu tych książek miałam dość wysokie, w sensie nie wysokie oczekiwania, ale na pewno wyższe niż to, co tutaj dostałam.
Więc tak, to na razie tyle. Jeszcze dzisiaj zaczęłam podczas malowania się, zaczęłam sobie słuchać Dory Wilk, pierwszego tomu, czyli Złodzieja Dusz. W końcu. Nie wiem, od kiedy ja Wam o tej książce mówiłam, ale w końcu mi się udało i ją zaczęłam. Mam nadzieję, że skończę. Wiecie, że ja książki Anety Jadowskiej uwielbiam, więc mam nadzieję, że ta też przypadnie mi do gustu. E, więc tak, to na razie tyle. Ja będę odzywać się do Was później. Trzymajcie kciuki, żeby w Nieposkromionej coś jeszcze się zmieniło.
Przychodzę do Was z zakończeniem tego vloga, podsumowaniem. Przeczytałam dwie książki, które już Wam wcześniej pokazywałam, czyli Nieposkromioną i Pasztety do boju. Zacznijmy od tej. Jest to książka na pewno dla młodszych osób niż ja. Myślę, że dla takiej po prostu młodszej młodzieży. Po skończeniu jej na pewno mam lepsze odczucia niż miałam w trakcie czytania. Nie było tam wiele rzeczy, które by mnie jakoś denerwowały. Głównie ta niedojrzałość bohaterów, szczególnie głównej bohaterki. Sam pomysł na fabułę dalej podtrzymuję, bardzo mi się podobał. Wykonanie też jest naprawdę fajne, przyjemne, bardzo dynamiczna jest ta książka. Tutaj mamy tak naprawdę motyw drogi, tak? Dziewczyny cały czas są w podróży, ponieważ podróżują one do Paryża na rowerach. Jest to wszystko dość realne, poza tym początkiem, bo sam fakt, że tak młode osoby zostały puszczone w podróż na rowerach do Paryża, mając szesnaście, piętnaście i dwanaście lat, jest trochę absurdalne. Później tam się dzieje coś, co tak jakby trochę odejmuje tej absurdalności, ale i tak no średnio realne mi się to wydawało um, i też podejście dziewczyn do całej tej wycieczki było takie niepoważne trochę, ale poza tym naprawdę była to bardzo przyjemna książka. Nie zżyłam się z bohaterami, może z jedną osobą. Um, chodzi tutaj o chłopaka, który jest tu przezywany Słońcem. On się chyba nazywał Kaden? Jakoś tak, ale głównie tutaj mówi się na niego Słońce. Strasznie fajny chłopak um, i podoba mi się jego podejście do wielu rzeczy, um, więc z nim się troszkę zżyłam może, ale z całą resztą nie, jakoś średnio polubiłam tę dziewczynę. Um, co nie zmienia faktu, że naprawdę dobrze bawiłam się czytając tę książkę i po prostu ciekawiło mnie, jak się to wszystko skończy, czy im się wszystko uda. E, Przyznam, że zakończenie troszkę mnie zdziwiło, ale raczej pozytywnie niż negatywnie. Jest to na pewno bardzo fajny obraz tego, jak młode osoby potrafią walczyć o swoje i e, tak jakby fajnie tutaj jest ukazana chęć udowodnienia czegoś, ale nie tak naprawdę ludziom dookoła, tylko bardziej sobie i zrobienie czegoś dla siebie. E, więc jest to coś naprawdę fajnego, szczególnie dla młodych osób, ale myślę, że starsze osoby też będą się przy tym dobrze bawić. I na pewno też bardzo urzekło mnie tutaj e, pokazanie takie malutkie, dosłownie e, to były takie wstawki, które były bardzo nienachalne, pierwszej miłości, e, która była przeurocza, więc to mnie tutaj e, bardzo urzekło. Ale tak, koniec końców dałam chyba trzy siedemdziesiąt pięć gwiazdki na pięć. To montująca ja chciałam jeszcze Wam dodać tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, jeśli chodzi o pasztety do boju, to na pewno nie możemy zapomnieć tu o tej bardzo ważnej tematyce, która przewija się przez całą książkę, czyli o gnębieniu, poniżaniu dziewczyn. Dziewczyn, które mają na pewno problem z zaakceptowaniem siebie, swojego ciała i tego, jak wyglądają. I przez chłopców, który, i chłopców, i też dziewczyny, które biorą w tym udział, na pewno czują się one jeszcze gorzej, ale w tym wszystkim widać ich siłę i taką determinację, co jest piękne. I są też osoby, które na pewno widzą w nich piękno, które jest i na zewnątrz, i w środku, więc to jest cudowne tutaj. Teraz przejdźmy do Nieposkromionej, czyli książki bardziej, myślę, dla starszych osób. O czym jest Wam już mówiłam, nie chcę tutaj więcej zdradzać. Tak naprawdę widzimy tutaj przemianę autorki, która opowiada nam o swoim życiu. Widzimy jej życie teraz, przeplatane jest to z tym, jak było kiedyś. Aktualnie ma ona żonę, dzieci z byłym mężem i wiedzie bardzo szczęśliwe życie. Ale przeszła bardzo długą e, i ciężką drogę, żeby dotrzeć właśnie do tego punktu w życiu, w którym jest. I tutaj nam o tym opowiada. Brzmi to naprawdę fajnie e, i myślałam, że też takie będzie, że będzie to bardzo motywujące, otwierające oczy i że jakoś się z nią utożsamię, z kobietą, która, wiecie, walczy o swoje prawa, e, walczy o szczęście swoje i swoich bliskich i przeciwstawia się tak naprawdę społeczeństwu, e, które narzuca jej, jaka ma być. I taka ta książka jest, tylko mam wrażenie, że ona jest strasznie nachalna i pretensjonalna. Nie podoba mi się to, w jaki sposób tutaj autorka nam to wszystko przekazała. Nie mówię, że każda rzecz, ale większość tutaj jednak bardzo mnie irytowała. Może też nie mogę do tego podejść w pełni tak jak ona, bo nie jestem w jej skórze. Więc logiczne jest to, że z niektórymi rzeczami nie potrafię, nie potrafię się utożsamić. Więc no były po prostu takie dziwne e, sytuacje, które dla mnie były oczywiste, ale też rozumiem, że dla innych osób mogły takie nie być. Więc nie oceniam też tej książki pod tym względem, bo wiem, że każdy ma inne podejście do różnych sytuacji, ale mam wrażenie, że tutaj autorka zbyt wiele rzeczy zwalała na społeczeństwo, na ludzi dookoła. Mm, I to mnie troszkę irytowało. Koniec końców uważam, że książka jest bardzo ważna, na pewno wielu osobom pomoże, otworzy oczy, szczególnie osobom, które są w podobnej sytuacji co autorka, bo druga część książki jest o wiele lepsza pod tym względem, że tutaj autorka pokazuje nam, jak jej myślenie się zmieniło, jak jej postępowanie, spojrzenie na świat, spojrzenie na innych ludzi, na siebie się zmieniło i, i, i widać, że doszła do naprawdę bardzo fajnych wniosków i ma takie zdrowe podejście do życia. I to tutaj mocno wybrzmiewa. Uważam, że ta książka jest dobra, potrzebna, ale do mnie nie dotarła tak, jak myślałam, że dotrze. Czy ją polecam? Sama nie wiem. Jeśli lubicie takie książki typu coachingowe, coś w tym stylu, chociaż to nie jest dokładnie to, ale troszkę tak wybrzmiewa, to myślę, że może Wam się spodobać. Ja nie przepadam za tego typu książkami i to mi tutaj potwierdziło. Okej, to znowu ja. Teraz chciałam tylko dodać o Nieposkromionej. Coś, co jest, myślę, tutaj kluczowe. I tak naprawdę montując i słuchając gdy mu, tego, co mówiłam o tej książce, uświadomiłam sobie, że tak naprawdę ja nie znam tej autorki. Nie wiem, nie wiedziałam, siadając do tej książki, nie wiedziałam kompletnie nic o tej kobiecie. Była to po prostu jedna z kobiet dla mnie, która żyje na świecie. I tak naprawdę zostałam wrzucona do jej życia, do jej historii, nie znając jej, nie znając ludzi dookoła niej. Więc może dlatego też nie potrafiłam się z nią zżyć, utożsamić i polubić. Nie wiem. Mam takie wrażenie, że to tutaj on, u mnie odegrało dość dużą rolę. Przypuszczam, że jest to kwestia indywidualna, bo tak jak mówiłam Wam, ta książka ma naprawdę wielu fanów. Ja do nich nie należę, ale na pewno Wam jej nie będę odradzać, bo jest bardzo ważna. Więc tak, ja już będę kończyć, bo to światło mnie doprowadza do szału. Mam cały czas białą twarz. Nieważne. E, mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Dajcie mi koniecznie znać, czy, czyta, czy czytaliście któreś z tych dwóch książek, albo czy macie w planach przeczytać. Wszystko mi piszcie w komentarzach. A ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!